Obalam mit, o którym pewnie nawet nie słyszałeś bądź nie słyszałaś. Diecie carnivore przypisuje się dość lecznicze działanie i podpisuję się pod tym, jeśli chodzi o jakieś choroby autoimmunologiczne, ponieważ mi też to pomogło z atopowym zapaleniem skóry, wysypką na rękach oraz trądzikiem i tak właściwie dzięki tej diecie dowiedziałem się, że trądzik mam głównie od po prostu nadmiaru węglowodanów w diecie oraz niektórych nabiałów. Aczkolwiek jest wiele influencerów karniworowych z zagranicy, którzy twierdzą, że dieta carnivore pomoże Ci w zwalczeniu alergii na pyłki i tego typu rzeczy, jakie teraz ogólnie latają w powietrzu, bo zaczęło się w końcu robić ciepło. No i jeśli chodzi o mnie, czyli osobę, która jest na diecie carnivore od półtorej roku, no to moi drodzy, tak szybko jak zaczęło się robić ciepło, czyli tak właściwie początkiem czerwca, zaczęły się objawy alergii, to znaczy woda z nosa, czerwienienie się tego oka i łzawienie, zawsze to było lewe oko. Także jeśli chodzi o mój przykład, no to dieta carnivore nie pomogła mi w zwalczeniu reakcji alergicznych i nie wiem, ale być może to, że byłem przez cztery lata raz w miesiącu szczepiony, czego jakby żałuję, ale no niestety byłem do tego po części zmuszany i sam tego nie chciałem. Oczywiście to też nie pomogło. A czy to odczulanie przeszkodziło w naturalnym uleczeniu się dietą carnivore na alergię? No to już tego się nie dowiemy, ale chętnie usłyszę jakieś Wasze historie osób, które też miały alergię i przeszły na dietę carnivore, albo może nawet zwykłe keto i się to jakoś u Was zmieniło.